Witam. Rozdzielacz hydrauliczny. Takie sobie urządzonko, w które wchodzi ciśnienie, powrotem wychodzi, a tymi suwakami możemy po prostu sobie to ciśnienie przekierowywać, jakby łapać i wpuszczać najczęściej w jeden albo w drugi przewód. Jeżeli to jest na przykład siłownik odbiornikiem, to siłownik się albo wysuwa, albo wsuwa. Tak najprościej mówiąc, urządzenie to wbrew niektórym opiniom, że tam w rozdzielaczu jest dużo jakichś uszczelniaczy, gumek, o-ringów i tak dalej, które się zużywają. To jest wszystko nieprawda. Ja się nie spotkałem, żeby w rozdzielaczu w środku były jakieś różne jeszcze dodatkowe uszczelniacze gumowe, które się szybciej zużywają. Po prostu rozdzielacz jest to urządzenie, które pracuje na zasadzie bardzo dobrej szczelności, przede wszystkim szczelności. Jest wszystko tak dobrze spasowane, czyli ten tutaj trzpień, ten suwak, który się przesuwa tutaj jakby w tulei, w której są kanaliki. W tym suwaku też są o takie różne wycięcia, kanaliki, które powodują, że w punkcie jakby zero, w punkcie zero wszystko idzie na przelew, czyli akurat tu litera T najczęściej tutaj jest, nie wiem, czy tu będzie widać też tą T, jest T, T, czyli tanker, zbiornik. Tu idzie na powrót i tutaj w momencie, kiedy rozdzielacz nie pracuje, w punkcie 0 jest, to wszystko, co wchodzi do niego z pompy, to wychodzi z powrotem na zbiornik, czyli tylko przepływa olej, nie cierpi, nie grzeje się teoretycznie, tylko się po prostu miesza, kręci wokół. Jeżeli suwakiem przesuniemy w górę czy w dół, łapiemy to ciśnienie i przekierowujemy tu na któryś przewód. Oczywiście możemy sobie leciutko wcisnąć, to wtedy mały przepływ robimy, jeżeli ostrzej wciśniemy duży. No i tak dalej, i tak dalej. Jest jeszcze zawór regulujący ciśnienie maksymalne, zawór bezpieczeństwa i tak dalej, ale to jest jakby nie temat na teraz. No i teraz rozdzielacze są sterowane w różny sposób. Tutaj akurat jest na linki. O, pokażę, w tym ciągniczku jest na linki.
Tutaj o, są dźwignie, o, dźwignie, które tymi poprzez te linki o tym suwakiem tutaj przesuwają. Ale może też być rozdzielacz elektryczny, to tu po prostu są cewki elektryczne. To jeszcze jest prosta budowa takiego rozdzielacza, tylko że jest sterowany elektrycznie. I wtedy z reguły, jeżeli jest elektrycznie sterowany, to nie mamy tak jakby, tak bym powiedział, tak jak to kierowcy mówią, pół sprzęgła nie ma. Tylko elektryczny najczęściej działa na zasadzie włącz-wyłącz, ale to też nie zawsze tak jest, ale najczęściej. I co jeszcze tutaj w rozdzielaczu, jakie jeszcze są? No i są zwykłe na jakieś tam cięgna też. To są konsole. Tutaj zaślepki są po prostu, bo tu też rozdzielacz sobie pracuje. Pracuje sobie, ale tu może być całkowicie zamknięty, także nie widać tej jego pracy. No, ale uszczelnienia, jeżeli chodzi o uszczelnienia, to są tutaj uszczelnienia, bo ta sama pokryweczka nie zamknęłaby tego wszystkiego, co tam się dzieje w środku. Także jeżeli możemy coś zrobić przy rozdzielaczu, uszczelnić go, to najczęściej tutaj i tutaj, pod konsolą. Czyli dwa miejsca uszczelnienia na jednej sekcji, bo to są sekcje, jedna, druga, tu są akurat trzy sekcje. I teraz temat uszczelnienia. Temat uszczelnienia. Najczęściej, no nie trzeba się naprawdę tego bać, bo najczęściej to są o-ringi albo o-ringi z takim jeszcze plastikowym pierścieniem. Wyciągamy stary, zawozimy do sklepu z częściami gumowymi, z uszczelniaczami i coś dopasowujemy. Z reguły wszystko jest. Do środka musimy i nie musimy zaglądać, bo tu akurat muszę ten trzpień cały, ten suwak wyciągnąć. I tu zaraz pokażę, o tutaj wysunąłem go, o tu wychodzi z góry. O, przechodzi przez cały rozdzielacz. O, i tak wygląda mniej więcej ten cały trzpień, który w sekcji pracuje. O, tak wygląda ten trzpień. Także tu nie ma żadnych gumowych uszczelnień i tak dalej. I teraz tak, tu jest tylko o-ring, który wymieniamy. I zaraz to oprę, tutaj gdzieś położę.
I u góry też będzie prawdopodobnie taki sam o-ring. Czyli tu ściągamy te sprężynki wszystkie, dwie podkładki metalowe, tak. O, tu słabo widać. No i tu już jest taka tulejka, która dociska o-ring. Tą tulejkę już mam wyjętą z innej sekcji. O, taki pierścionek. On dociska, o, zwykły o-ring, który w momencie jak tu skręcamy to wszystko skręcamy, to ten o-ring troszkę się jakby rozpłaszcza i rozplaszcza i dociska, uszczelnia właśnie ten tutaj trzpień. No, bardzo prosta zasada działania. Jeżeli ktoś już coś tam przy mechanice robił, to na pewno sobie poradzi z takim uszczelnieniem. Rozdzielacz wcale nie jest skomplikowany, jak widzimy, i możemy samemu sobie uszczelnić, nie musimy gdzieś wozić do jakiejś regeneracji. No, bo zdarza się, że rozdzielacze potrafią poważnie się uszkodzić w środku, ale z reguły wtedy już ich nie idzie naprawić, chyba że profesjonalne firmy się zajmują naprawą rozdzielaczy. No bo co tu możemy zrobić, jeżeli to wszystko tutaj, o, to wszystko jest po prostu na zasadzie dobrego spasowania, precyzji i najczęściej co? W rozdzielaczu potrafią pęknąć sekcje. Potrafi pęknąć, o, albo tutaj pomiędzy kanałami pęknie, albo jeżeli to jest monoblok, czyli tak zwany, bo tu jest akurat skręcany rozdzielacz, ale nieraz są w jednym bloku kilka sekcji i potrafi pęknąć z sekcji do sekcji. Wtedy funkcje jakby potrafią się mieszać, albo rozdzielacz jest w punkcie 0, a gdzieś lekko jakaś funkcja pracuje. Albo też, co jeszcze zdarza się w rozdzielaczach dość często, że szczególnie jak jest jakaś awaria, jakiś zawór się rozleci w hydraulice, czy pompa się rozleci, to rzuca różnymi śmieciami, opiłkami do układu i potrafi tu się zatrzeć. O, tu na przykład się zatrzeć, rozdzielacz ciężko wtedy pracuje, albo jakieś rysy tu powstają. I jak rysy powstają, to wiadomo, już jest nieszczelny, przepuszcza gdzieś do innego kanału ciśnienie. No i rozdzielacz jest praktycznie wtedy do wyrzucenia. Także naprawdę nie bójmy się coś zrobić przy takim rozdzielaczu. Nie jest to trudna, trudna konstrukcja do ogarnięcia i na pewno przy odrobinie chęci nam się uda. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.